Siema, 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 siema. Z tej strony ImperatorBanan, a to jest Outlast z powrotem. I tu mamy z powrotem też naszego pana. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Znaczy ogólnie nie wiem. W sumie mógłbym sprawdzić. Eee, skończyliśmy sobie w tym momencie akurat. No idź, idź. No nie pójdzie, no. No dobra, możemy wyjść. Dobra, wchodź ta. Zamknął się chyba. Niebezpieczne jest pójście. Zaraz. Co? Co ja zrobiłem? To było dobre. Dobra, on chyba nas już nie będzie gonił, a tu jest ciemno, strasznie ciemno. E, teraz otworzyliśmy sobie akurat w poprzednim odcinku te drzwi. Tu. Bo były wcześniej zamknięte. <clears throat> Um, oj. No i jesteśmy. Możemy się tu przycisnąć. Jesteśmy gdzieś w jakichś kanałach. Um, a, okej, dobra. Twoja stara. Ja też żart jest jeszcze nieśmieszny, ale co on nas... No dobra. Mamy wielki... Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik, aby zresetować generator. Ojoj, a gdzie to jest? Tu wiszą jakieś ciała. W sumie to mógłbym się trochę pośpieszyć, bo przecież nie ma nieskończoności. Tu są jakieś drzwi. Nie ma nieskończoności tej baterii. Bateryjka idealnie. Coś jeszcze? Tu coś... O, to jest chyba to. Zajrzyjmy się tutaj jeszcze. Okej. Ale tu ciemno jest. O kurde! O co? Gdzie? Dawaj latarkę! Mogę się tu schować?
O kurna. On tu jest. Hello there. Ty! Ej. Nie piszcie mi tutaj na Discordzie. Ty weź się uspokój, mordo. Mordo. Okej. Okay. W sumie trochę poprawić tą kamerę. O, niżej trzeba trochę było. Dobra, chyba poszedł. Kurde, powinienem używać tego wychylania się. Nie widzę go. Idź. Tu jest drugi generator. Ale tu nie, zauważyłem, że nie ma szafek nigdzie. I co? A, teraz mam ten główny... Kurde, ale... Nie chodź tutaj, w tej we w te. Kurde, za chwilę będę musiał przeładować. Przeładować kamerę. Co? Um, dobra, wiecie co? Ja chyba... Co? Co jeszcze ja muszę zrobić? Co ja tam musiałem zrobić? Dobra, biegniemy tutaj. O, przeskacz to. Kam bateria. U, ała, boli, ból, cierpienie. Am, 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 e. Ojej, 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 ała, ała, kurde, spierdzielaj. E, dobra, biegniemy tutaj. Mam pomysł, chowam, wrócimy do tej szafki. Kurna, co się odwaliło w ogóle? Idzie tu? Idzie tu chyba. Co ja tam musiałem jeszcze zrobić? Co ja muszę zrobić? Uruchomić te dwie pompy. I co? Jakiś generator tam był? Próbuję nasłuchiwać, czy on idzie przypadkiem. Ale nie słyszę go, więc może poszedł. Zaryzykujmy. Jest tam. Ten chłop też nie ma ryja.
Ale on chyba jest też... Może nie jest ślepy, ale... Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik. Czy to jest gdzieś tutaj? Bateria kolejna, to się przyda. Czy, proszę, powiedzcie, że to jest gdzieś tutaj. Czy to jest to? Nie. Tutaj chyba jeszcze nie byłem. To chyba będzie tutaj. Kurde. O, to jest to! Bo to przełączył ten typ. Czy jest tu jakaś szafka? Mo- tu są szafki, dobra. Ale nie wiem, czy on tu przyjdzie. Poczekajmy chwilę. Przyszedł. Jest gdzieś tutaj, słychać go. Czy uważ, to jest tam. Tam. A ja go słyszę tu. O kurde, nie otwieraj tego, proszę. Chyba poszedł. Dobra. Kurde, zaraz mi znowu kolejna bateria padnie. Dobra. Jest tam. Kurde, no nie wyjdę stąd. No znowu tutaj biegnie. Dobra, od razu jesteśmy w akcji. Lecimy uruchomić ten generator i spiernicza. Ojoj, to jest z drugiej strony, on mnie goni dalej. Dobra, goni mnie. Jest za tępy. I uciekać. O kurde, zablokowałem się. Oj, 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 oj. Dobra, biegnij tędy. Stąd przyszliśmy, nie?
Run, boy, run. A, i przyciskam się. Czy on może przez to przejść? Chyba nie może. Chyba nie może. Dobra, Jezus Maria. Udało nam się. Um, to było dziwne. Co my teraz musimy sobie w ogóle zrobić? Już pomieszczenia ochrony odblokuj frontowe drzwi. A no tak, bo mieliśmy odblokować te frontowe drzwi. Tylko bo tam wszedł nasz kolega. Duży. Wiecie co? Przyda się. Kurwa, ktoś idzie. Chyba. W sensie takie głośne kroki słyszałem, ale... O kur...
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
O cholera. No, powiem wam, fabuła się rozkręca. Ale też podejrzewałem, że coś się musi stać, no bo <laughs> to nie mogło być tak proste. Gra by trwała pół godziny. To, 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 to. Speedrun normalnie trwałby pięć minut, jakby ktoś umiał. O kurde, w jakiejś izolatce jesteśmy. No spoko. O, dob- dobrze, że on kamery nie zabrał. To się przyda. Co my tu mamy? Się dalej. Okej. Trochę wam zasłaniam, ale tutaj tak w, w tym miejscu tak piszę rec. I no po prostu ciekawe. A, notatki. A nie, dokup na notatki, ta. C, możesz sobie przeczytać. Rest in peace. Jezu, jakie to jest jasne. No dobra, e, bo chyba nie możemy stąd wyjść, nie? Zaraz. Wait, what?
Co tu się w tej grze odpierdziela? Czy oni mogą na coś zrobić? Dzień dobry. Jakbym się do ciebie zbliżył, to byś mi coś zrobił? O, jaką ty masz ładną mordkę! Też sobie zrobię screenshota. Czemu nie? O. To, dobry wieczór.
Shouldn't hurt you. It's very sad. When the cat's
Jezu, co oni mają wszystkie, wszyscy z mordami? Też ciekawe.
Who's this?
Twoja stara!
Maybe Father Martin's man.
Ale zaraz co?
Maybe.
He looks nervous.
Okej.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
Ciekawe. No to znowu. Zapisywanie to mi się nie podoba. Eee, może... O, nie mamy celu w ogóle, zauważyliście?
You look like you've seen a ghost.
No w sumie tacy trochę duchami jesteście. Znaczy, może nie jesteście duchami, ale... Takimi pseudo trochę. Chciałem otworzyć drzwi, ale... Coś się nie udało. Wszystko widzę zamknięte. Nie wiem, czy oni mnie mogą jakoś zaatakować, czy co. Mam nadzieję, że nie, no bo nie chciałbym tego. Ja bym chciał, ja lubię, ja, znaczy, ja lubię. Ja bym chciał, powiem wam szczerze, taką grę e, z jumpscarami, ale żeby to nie zależało od nas, jakby. O, tu mogę wejść. Żeby to nie, jakby nie zależało właśnie od nas, że nie musimy przed nikim uciekać ani nic.
O, patrzcie. Zaraz sobie... Nie zbliża się. Coś w ogóle jest? Aj, o patrz! O kurde, ale wiecie jaki jest problem, bo my tam wyjdziemy chyba do nich.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Eee...
It's sick.
Dobrze, do widzenia.
You're sick.
O, to jest ktoś no chyba normalny. Myślałem, że to jest ktoś normalny, ale chyba jednak nie. Tu jest jakiś policeman. B. Kuź. Oj, tam oni stali. Ja nie wiem, czy my chcemy tam iść. No dobra, no to lecimy. Ja nie wiem, jak on trzyma cały czas tą kamerę.
Oh, you, I didn't wait until I finished, oh, but I saved some for you. Mm, just wait.
Chciałem powiedzieć, że tutaj na dole jest H D, <laughs> ale on przerwał mi. God always proves a way, follow the blood. Czy to jest ktoś normalny? W sensie niezwiązany z tym, co tu się odpierdziela, że tak powiem? A, bo to jest to pisze, co nie? Idź za śladami krwi. No dobrze, no mogę pójść. Mogę pójść coś. Mogę pójść. Czy to jest gaz, czy... Dobra, to jest jakaś oczyszczalnia. Zapisywanie. Dobra, wiecie co? Yy, skończymy sobie, skoro jest zapis, to skończymy sobie ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych. Siemanko i cześć.